Dzień dobry, witam w programie Bilans Zdrowia. W ostatnich latach drastycznie rośnie liczba chorych na cukrzycę, chorych, którzy potem muszą zmagać się z powikłaniami tej właśnie choroby. Dziś w magazynie o leczeniu powikłań cukrzycy, a także o chorobie neurologicznej zwanej kiedyś chorobą Devika, dzisiaj określanej jako N M O. Będziemy także mówić o jaskrze.
W zasadzie mieszkam od siedemnastu lat w Londynie. Dowiedziałem się od y, bardzo dobrego przyjaciela, y, z tą, tą samą chorobę miał i po prostu, bo w Londynie się leczyłem od trzech miesięcy i chcieli już amputować y, kawałek stopy. To jest stopa cukrzycowa. No wiadomo, że to się zaczyna od cukrzycy, jak ktoś nie kontroluje cukrzycy. Ja nie mam takiego czucia w tej nodze, bo mam cukrzycę od dwudziestu pięciu lat, ale po prostu ze zdjęcia, bo żona mi robi zdjęcia co, co tam co dwa, co trzy dni. No i jest niebo a ziemia, można powiedzieć.
Czyli nastawiamy sobie u pacjenta. Czasowość czterdzieści minut. Polega to na leczeniu ran przewlekłych, w niedokrwieniu kończyn, ran, które się nie chcą goić. Często, gęsto pacjenci są kierowani na amputację kończyn i my takich pacjentów tutaj jesteśmy w stanie uratować.
Dowiedziałem się od y, bardzo dobrego przyjaciela, tą samą chorobę miał. W Londynie amputowali mu palce u jednej stopy, u drugiej chcieli też amputować. No i przyjechał tutaj i uratował tą nogę. No i akurat się jakoś zmówiliśmy z tym przyjacielem i powiedział, że leczył się tutaj właśnie w Częstochowie u pana profesora Sieronia.
Pan profesor rozmawia z pacjentem i on określa, do czego pacjent się nadaje, czy do leczenia tlenem, czy do leczenia ozonem.
Ja to tam czuję troszeczkę zimna. Tak poza tym to wiem, że trwa tutaj piętnaście minut jakiegoś ozonu, później czterdzieści minut tlenu i później dziesięć minut laseru.
Pacjenci odczuwają dużą ulgę w taki sposób, że kończyny, które były obrzęknięte, była duża bolesność przy poruszaniu się, gdzieś tam były podsinienia tych kończyn. W trakcie laserobarii okazuje się, że mają dużo lepszy komfort, nie bolą te nogi, obrzęki znikają i co jakiś czas po prostu przychodzą na kolejne laserobarię, żeby ten efekt utrzymać.
Panie profesorze, z jakimi problemami najczęściej zgłaszają się pacjenci do pracowni angiologicznej?
Z problemami naczyniowymi. Angiologia to jest nauka o naczyniach, czyli są to problemy naczyniowe, które w tej chwili w Europie stały się w zasadzie trzecim punktem największego zainteresowania po kardiologii, angio-, onkologii i angiologia jest w tej chwili trzecim punktem, dlatego że często myślimy o chorobie naczyń jako o chorobie naczyń serca, a prawda jest taka, że mamy trzydzieści tysięcy kilometrów naczyń obwodowych, czyli jest to równik tak naprawdę i one chorują podobnie albo jeszcze gorzej czasem niż inne naczynia, czasem pojedyncze. Angiologia jest nauką, która właśnie zajmuje się zarówno naczyniami tętniczymi, naczyniami żylnymi, ale także układem limfatycznym, co jest tak troszeczkę nieznane szerszemu ogółowi, ale naczynia limfatyczne to jest coś, co można nazwać trzecią rurką, bardzo istotnym elementem naszego życia.
Na co chorują te naczynia najczęściej?
W przypadku naczyń tętniczych jest to miażdżyca, która widoczna w naczyniach wieńcowych, znowu wrócę do kardiologii, sam jestem też kardiologiem, jest łatwa do zauważenia, ponieważ dotyczy głównie osób młodszych, a więc zawały, coś, co się dzieje w sercu. Natomiast schorzenia miażdżycowe, które są w obrębie na przykład kończyn dolnych, skutkujące często amputacją, no są to schorzenia ludzi starszych bądź starszych plus. Druga rzecz to żyły. My żyjemy, tak jak na przykład oglądam panią redaktor w tej chwili, w sposób bardzo niewłaściwy, zakładając nogę na nogę, utrudniając przepływ, <laughs> utrudniając przepływ żylny. W konsekwencji bardzo łatwo wtedy można doprowadzić do uszkodzenia zastawek żylnych, czy powstają wtedy żylaki. No i wreszcie trzeci problem, który jest problemem niestety pandemicznym. Tym problemem to jest stopa cukrzycowa, ponieważ cukrzyca jest to schorzenie, które działa na każdym poziomie. Na poziomie zarówno naczyń małych, jako mikroangiopatia, naczyń dużych, jako makroangiopatia, naczyń nerwowych, dając polineuropatię. Konsekwencje tego są dramatyczne. Dramatyczne, ponieważ w jednym przypadku, czyli w miażdżycy, w drugim przypadku, czyli żylnej chorobie zakrzepowo-zatorowej, bo tak się to nazywa, w trzecim przypadku cukrzycy, większość tych problemów, a w Polsce do tej pory, przed kowidem, celowo mówię przed kowidem, bo do tego trzeba wrócić, to było gdzieś koło dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi zagrożonych amputacją. Po kowidzie, który powoduje nadkrzepliwość, ta liczba w mojej ocenie, jako konsultanta krajowego, zwiększyła się co najmniej o pięćdziesiąt procent, a być może i o sto procent.
Panie profesorze, ta stopa cukrzycowa jest takim bardzo częstym i trudnym powikłaniem. Pan mówił o tym, że grozi to amputacją. Jak objawia się stopa cukrzycowa?
Stopa cukrzycowa to jest taki problem, który łatwo wytłumaczyć. Mianowicie Ponieważ cukrzycy towarzyszy polineuropatia, czyli jest to takie schorzenie, które powoduje, że układ czuciowy naszego układu nerwowego jest gorszy. W związku z tym miałem pacjenta, który przez trzy dni chodził z gwoździem w nodze, nie wiedząc, że ma ten gwóźdź. Gojenie w przypadku cukrzycy jest dramatycznie upośledzone. W związku z tym ci, którzy mają cukrzycę, zwykle pięć, dziesięć, piętnaście lat, konsekwencje są dramatyczne. W medycynie bardzo brzydko to się nazywa, taki pacjent zwykle nadaje się do leczenia systemem salami. Systemem salami, czyli amputację po kolei. Zaczyna się zwykle od palucha, potem idzie śródstopie, potem idzie stopa, no i kończy się to czasem znacznie wyżej na poziomie podudzia albo uda.
Problemem jest gojenie tych ran. Taką, takim sposobem autorskim pana jest laserobaria. Na czym to polega?
Myślenie nad tym, jak poprawić gojenie, spowodowało powstanie laserobarii, ponieważ jest to myślenie przyczynowe. Mianowicie sześciokrotnie więcej, częściej i szybciej rozwija się miażdżyca w cukrzycy. Upośledzenie ukrwienia z powodu upośledzenia właśnie tych makropatii i mikroangiopatii powoduje, że jest zbyt mało tlenu. W związku z tym klasycznym myśleniem było myślenie o tym, co zrobić, żeby dostarczyć tlenu. Modne są komory hiperbaryczne, ale komora hiperbaryczna, która jest stosowana tylko dla, do całego ciała, niesie w sobie wiele zagrożeń dla całego ciała. Innego. My leczymy kończynę dolną, a inne, na przykład znaczne przyspieszenie zmian o charakterze zaćmy, no, jest dużym problemem. W związku z tym ta laserobaria, zdecydowałem się, robiąc ten patent, na to, żeby mieli pacjenci tylko zwiększone ciśnienie tlenu aż o dwadzieścia procent w tkance w miejscu upośledzonym. Każda rana jest zainfekowana, albo prawie każda. W związku z tym leczenie, które jest leczeniem do tej pory najczęściej stosowanym, to jest leczenie albo doustne, czyli gigantyczne dawki antybiotyków, które penetrują, czyli przechodzą bardzo źle do łupy, ropy, która jest u góry. Praktycznie jest to bardzo trudne. Albo leczenie zewnętrzne, które też jest trudnym leczeniem, ponieważ penetracja z góry w dół też jest trudna. W związku z tym zastosowałem ozon, który pozwala na to, że jako działanie biobójcze dla niego jest obojętne, czy to jest wirus, czy to jest bakteria, czy to jest grzyb, on po prostu niszczy. Ani bakteria, ani wirus, ani grzyb nie są w stanie się zaadaptować do tej formy terapii, czyli do tego ozonu. Dodatkowo ci pacjenci straszliwie cierpią i to cierpią tak, że biorą bardzo silne leki przeciwbólowe. A mamy kółko zamknięte. Jeżeli pacjenta boli, każdego z nas jak boli, to wtedy gorzej się leczymy. Beta-endorfiny, hormony szczęścia mówią, że jeżeli zanikają, gojenie jest gorsze. W związku z tym wprowadziłem leczenie zmiennymi polami magnetycznymi.
Kto jest kwalifikowany do zabiegu? Kto może być poddawany tej terapii? Każdy?
Ocenę, jakiego pacjenta można poddać zabiegowi, no musi wykonać lekarz, ponieważ być może najpierw trzeba zrobić tak zwany debridement, czyli oczyszczenie rany. Co więcej, w zasadzie leczenie laserobarią nie ma negatywnych efektów, które mogłyby spowodować coś, co się dzieje złego u pacjenta. Obserwujemy tego pacjenta. Zwykle system jest taki, że ja kwalifikuję tego pacjenta do leczenia i po dziesięciu dniach obserwujemy efekty. W czterdziestu procentach efekty są bardzo dobre. W kolejnych czterdziestu są dobre. Dobry efekt to jest zmniejszenie albo redukcja bólu. Pacjenci mogą zacząć spać. Po drugie, zmniejszenie owrzodzenia, czyli zmniejszenie zmiany ropnej. Po trzecie, zamykanie się rany. Po czwarte, szansa na to, że ci pacjenci mogą wracać do codziennego życia.
Dziś w naszym cyklu z Martą Janotą udajemy się do okulisty.
Jaskra to jedna z najgroźniejszych chorób oczu, może prowadzić do całkowitej ślepoty. Według najnowszych danych Polskiego Towarzystwa Okulistycznego problem zdrowotny dotyczy nawet miliona Polaków. Panie doktorze, którzy pacjenci są najbardziej narażeni na wystąpienie tej choroby?
Tak naprawdę jaskra ma wiele oblicz. Wiele oblicz to znaczy, że różne rodzaje jaskry przydarzają się czy występują u różnych pacjentów. Czasami uwarunkowania anatomiczne budowy oka sprzyjają temu, żeby wystąpił pewien rodzaj jaskry, w tym przypadku ostry atak jaskry i ostra jaskra. Czasami zbyt długa gałka oczna w porównaniu do norm populacyjnych również sprzyja temu, żeby jaskra w innej formie również u tego pacjenta występowała. A czasami narażenia czynniki genetyczne, predyspozycje rodzinne czy uwarunkowania czynniki środowiskowe również wpływają na to, że ta jaskra u pacjentów występuje. Statystycznie częściej jaskra pojawia się u pacjentów starszych, bo często te zmiany inwolucyjne są związane z wiekiem. Mamy również do czynienia z jaskrą młodzieńczą, jaskrą wrodzoną.
Jak często powinniśmy e, udać się do okulisty i sprawdzić stan naszego wzroku?
Jeżeli chodzi o jaskrę, przynajmniej jedno badanie profilaktyczne, które pozwoli nam ocenić, oszacować, jakie jest ryzyko wystąpienia tej choroby u danego pacjenta. Natomiast jeżeli ktoś wie, że ma któreś z tych czynników ryzyka, które podwyższają prawdopodobieństwo wystąpienia jaskry, no to na pewno częściej powinien się pojawiać u tego lekarza okulisty dwu, czasami nawet trzykrotnie w przeciągu roku.
Kiedy pacjenci zgłaszają się do Was, na jakie objawy się skarżą? Czy wtedy już jest za późno na podjęcie leczenia?
Zdecydowana większość pacjentów to ta grupa osób, która tak naprawdę tych objawów jaskry może nie mieć. To znaczy Sztandarowo oczy nie bolą w takim stopniu, żeby to uprzykrzało życie tych pacjentów. Może zaczynają troszeczkę gorzej widzieć, ta ostrość wzroku jest obniżona u tych pacjentów. No i to jest ta tak zwana trudna grupa pacjentów. Trudna dlatego, że tutaj te objawy nie są tak oczywiste. Z drugiej strony są pacjenci, u których jaskra występuje nagle, szybko i jest ona bardzo poważna w swoich skutkach i konsekwencjach. I u tych pacjentów zazwyczaj będzie występował nagły ból, taki tępy ból oka, ból całego oczodołu. Często pacjentów bardzo boli głowa od tego, pojawiają się nudności, czasami również pojawiają się wymioty, tak zwany światłowstręt. I ta ostrość wzroku bardzo, bardzo szybko ulega znacznemu obniżeniu. Wtedy czas na prawidłową interwencję jest y, tak naprawdę relatywnie bardzo krótki. Wydaje mi się, że najważniejszym aspektem, y, jeżeli chodzi o jaskrę, jest przede wszystkim profilaktyka. Profilaktyka, czyli badanie, które powinniśmy przeprowadzić przed jakimikolwiek wystąpieniami objawów okulistycznych, które mogą pacjenta niepokoić, które mogą wskazywać na jaskrę. Więc przede wszystkim badajmy się, badajmy się, żeby dać szansę naszym oczom, naszemu wzrokowi i lekarzowi okuliście, dać szansę na wykrycie tej jaskry wtedy, kiedy nie jest jeszcze ona tak poważna w swoich skutkach, w swoich konsekwencjach dla naszego wzroku.
A w naszym programie za chwilę o jednej z neurologicznych chorób rzadkich.
Najpierw zauważyłam taki ból w nodze, taki ucisk i z dnia na dzień praktycznie było coraz gorzej. Bolała mnie prawa noga, a lewa ręka. I lekarz rodzinny skierował mnie natychmiast do neurologa, a neurolog od razu do szpitala. Zrobili mi rezonans, prześwietlenia i zdiagnozowano mi, że choruję na zespół Devica. Nie miałam pojęcia w ogóle, co to jest, można by powiedzieć, z czym to się je. Nie wiedziałam, kompletnie nie wiedziałam. Jak jest rzut choroby, to słabną mi bardzo nogi. W ogóle nie mam czucia tak jakby w nogach i kości tak jakbym nie miała. Tak jakby sama skóra i, i nogi mi tak jakby upadały, w dół leciały. Zatrzymuje mi się mocz, z kałem jest problem. Miałam tak, że wszystko złapało mi obie nogi, obie ręce, ani nie szło jeść. Byłam karmiona. Czasami jest załamanie, jest załamanie, jest psychiczne załamanie, ale powiem szczerze, jakoś sobie radzę. Dobrze, że mam wsparcie męża. Muszę nauczyć się żyć, funkcjonować przede wszystkim i staram się, staram się, żeby jakoś sobie radzić.
Pani docent, choroba Devica, tak kiedyś była określana, choroba, o której dzisiaj się mówi N M O, przez wiele lat klasyfikowana była jako stwardnienie rozsiane, to jednak nie to samo. Czym jest ta choroba?
Choroba Devica, dziś neuromielitis optica, zapalenie nerwów wzrokowych i rdzenia kręgowego, to schorzenie autoimmunologiczne, to zapalno-demielinizacyjna choroba ośrodkowego układu nerwowego. Mówimy schorzenie autoimmunologiczne, czyli mamy do czynienia tutaj z sytuacją, w której układ immunologiczny zwraca się przeciwko swojemu gospodarzowi. W tym przypadku powstają u znacznej części pacjentów, po osiemdziesiąt procent przeciwciała przeciwko akwaporynie czwartej. Obecność tych przeciwciał w ośrodkowym układzie nerwowym powoduje niszczenie, obumieranie komórek, powoduje przede wszystkim masywne procesy zapalne w nerwach wzrokowych, w rdzeniu kręgowym. Oczywiście zaczęłyśmy mówić tutaj o chorobie, ale wiemy, że takich schorzeń podobnych pod względem objawów lub pod względem tego statusu serologicznego, czyli obecności przeciwciał, mamy jeszcze kilka. W związku z tym mówimy dzisiaj o zespole czy spektrum N M O.
Czym ta choroba się manifestuje, jaki ma przebieg?
Są to zaburzenia widzenia, osłabienie wzroku, męczliwość wzroku, bóle gałki ocznej. Mogą być to też objawy z rdzenia kręgowego, one typowo tutaj występują, osłabienie kończyn, niedowład, całkowite porażenie kończyn, mogą występować skurcze im towarzyszące, bóle, zaburzenia zwieraczy. To klasyczne objawy, ale mogą występować objawy mniej typowe, takie jak czkawka, jak napadowa narkolepsja, nudności, wymioty. Choroba przebiegać może właśnie w taki sposób rzutowy, gdzie pojawia się kilka rzutów, albo taki jednofazowy, gdzie pojawia się jeden rzut z niesłychanie nasilonymi objawami. Te objawy niestety bardzo powoli ustępują i pod wpływem leczenia nie udaje nam się często sprawić, żeby one się w całości wycofały, więc każdy rzut grozi tutaj poważną niepełnosprawnością pacjentowi.
Czy trudno tę chorobę rozpoznać? Jakie badania trzeba wykonać? Czy dzisiaj już łatwiej się ją różnicuje od stwardnienia rozsianego?
Tutaj bardzo ważny jest dokładny wywiad, bardzo ważne jest dokładne badanie neurologiczne, wykonanie badań dodatkowych w badaniach obrazowych rezonansu magnetycznego. Widzimy typowe, masywne, zapalne zmiany w nerwach wzrokowych, w rdzeniu kręgowym. Wykonujemy oczywiście badania serologiczne również, te, o których powiedziałam, czyli badanie przeciwciał przeciw akwaporynie czwartej, badanie przeciwciał antymok. E, oczywiście zdajemy sobie też sprawę, że u pacjentów, u których nie identyfikujemy tych przeciwciał, może poziom ich być niski lub może, mogą mieć znaczenie inne rodzaje przeciwciał. Te badania jeszcze przed nami. Wykonujemy też badanie płynu mózgowo-rdzeniowego.
A terapia, czy jest trudna? Ona musi być wielokierunkowa.
W terapii stosujemy leczenie rzutów i zapobieganie ich pojawianiu się. Terapia rzutów obejmuje stosowanie kortykosteroidów, Plazmaferez, czyli wymiany osocza, gdzie krążą te patogenne, szkodliwe dla ośrodkowego układu nerwowego przeciwciała, niekiedy stosowanie immunoglobulin. Oczywiście to jest ta podstawa. Często jesteśmy zmuszeni stosować bardzo wiele leków dla poprawy funkcjonowania pacjenta, dla powikłań, które pojawiają się. Po prostu stosujemy szerokie leczenie objawowe i rehabilitację. Natomiast to, co jest ogromnie istotne i no, stanowi takie wyzwanie, zadanie współczesne, to ochrona pacjenta przed pojawieniem się rzutów, czyli wpływanie modulująco na układ nerwowy. I tutaj mamy również takie leki, które stosujemy już od lat, leki immunosupresyjne, które zapożyczyliśmy z innych obszarów terapeutycznych, ale również pojawiły się przeciwciała monoklonalne zarejestrowane wyłącznie dla tego wskazania.
To wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Na kolejne spotkanie z programem Bilans Zdrowia zapraszamy już za tydzień. Do zobaczenia.